Pod reglami śniezyk biŏły lezy, kozdy na posterke wartko biezy. W kościółku drewnianym chce się spotkać z Panem Jezusickiem. W kościółku drewnianym chce się spotkać z Panem Jezusickiem.
Kolęd, nawet jeżeli cokolwiek śpiewałam, nigdy nagrania z tego nie pozostawały. A tutaj będzie pamiątka nie tylko dla mnie, ale też dla Biblioteki Polskiej Piosenki, co jest wyróżnieniem, tak mi się wydaje przynajmniej.
Wolała z tym kwartetem.
Tak.
Bo na fortepianie to ja sobie mogę w domu.
Dobra.
Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.